Hej kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek z moviestarplanet. Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy. I ja sobie na samym początku opróżnię skarbonkę, bo widzę, że tutaj za dużo nie ma. Zobaczcie, ile w poprzednim odcinku wbiliśmy tutaj fejmu, także już niedługo 100 milionów. Będzie to niezłe jaja. Słuchajcie, tak, jeżeli chodzi o poprzedni odcinek, były VIP, były prezenty, dużo się działo. I na samym początku zaproszę Was też, żebyście wpisywali w komentarzach swoje nazwy z moviestarplanet. Ja mam tutaj taki program, oj, coś tu się zacięło, który losuje właśnie subskrybentów, więc musicie subskrybować, piszcie swoje nazwy z moviestarplanet i wtedy będę Wam rozdawała rzeczy z listy Waszych życzeń. No i tutaj również mój Facebook, GramPaula się tu nazywam na Facebooku i pod postami związanymi z moviestarplanet wpisujcie swoje nazwy i tak Was będę zapraszała do znajomych. Ale dzisiejszy odcinek zaczniemy od czegoś innego, ponieważ jest taki rockowy styl, w sumie nawet ta stylowa tak by trochę gangstersko, trochę yo-yo, trochę zwierzakowo, ale generalnie spoko. I widziałam właśnie w poprzednim odcinku te światła, lights. Przepiękne są, właśnie widziałam, że wiele osób je ma, w ogóle zawsze marzyłam, żeby mieć taką toaletkę. Za chwilę na pewno też zrobimy looki, ale na razie stwierdziłam, że zaczniemy nietypowo troszeczkę, ponieważ od animacji. To mi się to nie podoba, tak jakby się główka zacięła, a to? W sumie spoko może być. Ja też często kupuję takie animacje, żeby tak mocno się nie ruszały, bo wiecie, że mi się po prostu gra zacina z tego, że tutaj jest dużo ludzi, dużo osób chce mnie zapraszać do znajomych i tak dalej. No to czasami tak bywa, że po prostu gierka się zacina. Tutaj z mikrofonem, też mi się to podoba, superaśna jest. Sprawdzamy jeszcze, czego nie patrzyliśmy. Nie patrzyliśmy jeszcze tego. Taka gra na niewidocznej gitarce. Gitara, gitara, gitara. Kto dotrwał do tego momentu, niech pisze. Gitara. A tu jeszcze podskoki, ale ja ich nie zobaczyłam. O kurczę, takie podskoki. Ale bardziej mi się to podoba, taka gitara, którą ją faktycznie widać. Myślę, że jeszcze się nie przyglądałam tym ubraniom, ale myślę, że tak właśnie do rockowego stylu jak najbardziej te animacje będą pasowały. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. A z tymi włosami, to byśmy musieli takie szare włosy dowalić, bo tutaj to tak trochę nie pasuje. Jeszcze mamy coś takiego, ale to chyba, to już jest cutie. No nie, nie, no to takie, no słuchajcie, do ćwieków i różnych innych takich to nie pasuje, także przechodzimy do odzieży i to coś zaraz wybierzemy. No i mamy rock, styl rockowy, proszę bardzo. Powiem Wam, że ja właśnie kiedyś bardzo lubiłam takie rockowe style, ćwieki, skórzane kurtki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj akurat mam stylówkę zrobioną przez mojego widza, możecie, widzkę właściwie, możecie właśnie robić looki z moich rzeczy, w moich ubraniach, w mojej osobie na MSP. Ja będę właśnie zakładała na odcinkach. Nazywam się GramPaula GP. Co to się przycięło? Słuchajcie, tu się wczytuje ładnie, jeszcze coś się przycięło, ale ja tu odcinam i dalej się wczytują wasze komentarzyki. Tak? No tak zaraz, o, lecą. Dobra, a my patrzymy tymczasem rzeczy. Mega mi się to podoba, aczkolwiek powiem Wam, że zmieniłabym tą kokardkę na czarną. Wygląda wtedy to moim zdaniem o wiele lepiej.
Duchy w tym domu. Ostatnio na MSP też jakieś dziwne rzeczy się działy, a to lodówka się włączyła. Dobra, więc kupujemy to. I coś takiego mamy. W sumie powiem wam, że też bym to na czarne zmieniła, ale z drugiej strony same czarne ciuchy to też nie bardzo. Ej, a wiecie, mi się wydaje, że ta kurtka już gdzieś była. Że ona już była jakoś niedawno, tylko w innej odsłonie nie wiem, ale kupię ją jeszcze raz tak czy siak, bo uwielbiam skórzane kurtki. Ja ostatnio sobie kupiłam taką ramoneskę, tylko że pudrową, no moim zdaniem jest po prostu przepiękna. To kupimy, ale kupimy to też w czarnym kolorku, myślę, że to będzie fajnie wyglądało na czarno. Czarno to widzę, jak ja to mówię. Dobra. Chyba żebyśmy zamienili, nie, no weźmiemy takie. Myślałam, żeby zamienić kolor, żeby było więcej białego, ale w sumie o, to jest super. Uwielbiam takie właśnie bluzki, gdzie tutaj coś odstaje, tutaj takie warstwowo, aczkolwiek sama w takich nie chodzę, ponieważ jest gorąco po prostu w tym, jak taka krótka, jeszcze pod spód jakaś inna bluzka, to moim zdaniem jest za gorąco. Tutaj taka czaszunia. Tą czaszunię w sobie możemy kupić. Mamy jeszcze coś, co to jest? Aha, na rękę. No dobra, to weźmiemy sobie to i to, czyli diamenty dzisiaj wydajemy. Dobra, kupimy też włosy, aczkolwiek nie jestem fanką takich długich włosów aż, ale w sumie jest to coś innego, jeszcze tego nie patrzyłam. No to też sobie to kupimy, taki skeleton, <laughs> szkieleton, <laughs> bo to jest po prostu, ja to zawsze mieszam, Polish, English, ale weźcie pod uwagę, że jest późno, jest godzina 23:49, jak to nagrywam, bo muszę znowu nagrać na zapas, bo znowu mnie tu na chwilę nie ma, ale jak wrócę, to ja już mogę Wam w ogóle tutaj powiedzieć. Na moim drugim kanale Grampaula jesteśmy tu, a na drugim Glam będą w maju codziennie daily vlogi, więc będę codziennie nagrywała, codziennie Wam wstawiała film z mojego życia, co tam u mnie się dzieje, więc jeśli byście byli zainteresowani, to zapraszam Was serdecznie, będziecie mogli trochę poznać mojego mieszkania, trochę Wrocławia, bo teraz się przeprowadziłam do Wrocławia, także no myślę, że subcio. Taki fajny chyba pomysł, mi przynajmniej się podoba. Robiłam kiedyś vlogi takie codzienne, ale włosy, rudo, ale super, piękne te włosy. Tak kupuję wszystko, ale wiecie, mi się podoba. Podobają mi się. Teraz te kabaretki mega modne, w ogóle strasznie dużo ludzi ostatnio widziałam w tym, żeby chodzili, a tu dziurawe jeszcze. Uhuhu. Ja w ogóle kabaretki to pamiętam, jak były modne. Tak, czekajcie, mam 23 lata, tak z 12, 13, 14 lat temu. Ja to stary byk jestem, co? Uuu, to tak trochę gadki, trochę spodenki, ale takie mocno krótkie. Mamy tutaj też takie porwane, ale... A w sumie może być, ale tutaj tą sukienkę widzę, jest śliczna, zobaczcie. Taka rockowa. Ej, mi się też wydaje, że ona taka była, tylko że w jakiejś pudrowej odsłonie, że ja ostatnio kupowałam coś podobnego, ale hardcore pastel. No właśnie, to było w pastelowej. Ja pamiętam, bo to chyba jak miałam urodziny, to kupowałam takie jakieś ubrania, jakieś sukienki stare, coś mi się wydaje, że tak było. Tak, tak było, jak ja to mówię.
Dobra, i lecimy sobie z kolejnymi rzeczami. Pamiętajcie, żebyście tutaj siedzieli do końca, do końca, bo oczywiście będę rozdawać prezenciki wam, także nie martwcie się, tylko na początku chciałam sobie też coś kupić. A żeby mi było przyjemnie, żeby też było mi miło, to ja też sobie chcę coś zakupić. O, to uwielbiam, ja uwielbiałam w ogóle tak nosić koszulę do shortów, to było coś super. I czapuszki mamy. Mamy taką czerwoną, kupimy sobie czerwoną, ale kupimy też czarną, bo myślę, że do blond włosów będzie fajne, czarna wyglądała. W sumie dawno takiej czapki nie nosiłam, a teraz było trochę zimno, mogłam nosić, ale chyba jej nie wzięłam jej z domu, albo gdzieś mi się zgubiła, albo coś. No, tak to jest, myślałam, że wszystko wzięłam, a jednak chyba nie. Tutaj, o, to też jest mega modne na szyję, teraz takie czokery, nie czokery, bransoletki. Tutaj te czarne super, a to są te tatuaże chyba bardziej niż bransoletki. Mamy taką czapę. Ja myślę, że jednak niby rockowo, ale trochę yo-yo, jak ja to mówię. Yo-yo na przypale albo wcale. Dobra, to ja biorę czarną. Mi się chyba czarna bardziej podoba. W ogóle dziwnie to wygląda jak czapka na czapce, ale cóż. Czarne tenisówki muszą być. Weźmiemy sobie też czerwone, tylko musimy sobie pozmieniać tu kolory, czyli czerwona tenisóweczka, ale czarna sznuróweczka albo biała. O, z białą super wygląda. Świetne, co? Dobra, to wzięliśmy czarne. No to dobra. A może jeszcze białe byśmy wzięli, tak myślę se. O, ładne, konwersiory. Picobello. Ja to chyba muszę zacząć chodzić w konwersach, bo dawno nie chodziłam, a mam trochę parę. O, ładna bluzka. Tylko ja to źle wyglądam w takich, bo mam szerokie bary, szerokie ramiona, to nie za bardzo, jak to się mówi, ale tutaj w MSP to wszystko mi się podoba. Przepiękna kurtka. Ojej, kiedyś to bym się dała pokroić za taką. Kochani. Dobra, o, te spodnie też super. Ej, zobaczcie, ten look nawet fajny, tylko na te czarne bym zmieniła spodnie, byłoby super. Tutaj takie włosy. Kiedyś to było mega wygolone, te boki modne. Wiem, że Rihanna takie nosiła, Kazadi u nas też miała chyba coś takiego. Kupuję te wszystkie rzeczy, bo są przepiękne. To kupiliśmy tak. Tu jeszcze mam taką sukienuczkę. Sukienuczka, spódniczunka chyba. No, ale wybaczcie mi, no jest późno dzisiaj, także niestety tak troszkę mogę się mylić, troszkę nie ogarniać. Czerwone włosy to mi się właśnie z Rihanną kojarzy, nie wiem czemu. Tutaj coś takiego. Dobra, wydaje mi się, że czarne kiedyś też było. O, to jest przepiękne, to jest najładniejsza ta kurtka, bez kitu, jest piękna. Ja ją kupuję w dwóch sztukach, może komuś ją jeszcze podaruję, jakby ktoś nie miał w liście życzeń jakichś rzeczy, które by chciał. No bo to świetne. Okej, dobra, pastele nam się skończyły. Zanim zrobię look, to zobaczyliśmy to i jeszcze zobaczymy rzeczy, jakie rzeczy rockowe nam się trafiły. Tutaj coś takiego, no to się do pokoju może przydać. No, Concert Lights, mi się kojarzy piosenka Hearts Lights, Turn up the lights, coś tam, nie wiem. I just wanna see you dancing. <laughs> A tutaj pastele, jakie piękne, ale to pastele bardziej by mi pasowały. Ale niestety Niestety teraz pokoju nie robimy, także słuchajcie, wchodzimy i teraz będzie losowanko. Mam nadzieję, że to wszystko się wczytało. Niestety, no to jeszcze musimy zrobić chyba look. Chyba że przeczytamy, a zobaczcie, jak pięknie tu latają komentarzyki, lululu, la la la, siabadaty i ja. A, no to w takim razie możemy sobie na Facebooka wejść, bo z Facebooka właśnie zapraszam do znajomych. Piszcie tutaj komentarze i lajkujcie. Te, co będą miały dużo polubień, oczywiście będę zapraszać, a tutaj na początku właśnie może, bo to właśnie czasem sobie biorę z polubień, czasem nie z polubień, różnie to bywa, a teraz weźmiemy te, co mi się pierwsze wyświetliły i Natalia pisze: hejcia, jesteś najlepszy na świecie, kocham twoje filmiki, w szczególności MSP, moja nazwa tutaj mam, jesteś bardzo pozytywną osobą, zarażasz uśmiechem. Dzięki, że jesteś, ja bardzo dziękuję, jest mi bardzo, bardzo miło, jak czytam właśnie takie komentarzuczki. Super, super, że jesteście tutaj ze mną i że też się Wam to podoba na tym kanale, o to przede wszystkim chodzi. Cholipka, no czytał się ten komentarz, a nie wiem, co tam się stało, dobra. I tutaj wybierzemy Lili, znaczy zaprosimy ją do znajomych, bo tak właśnie działa Facebooczek, że po prostu z Facebooka zapraszam do ziomków. Lili, ej, czekajcie, bo to chłopak? A to dziewczyna pisała? No, to może ma takie konto chłopakowe, fajnie, fajnie, właśnie tak się zastanawiałam, czy ostatnio nie zrobić konto chłopakowego, <laughs> chłopakowego, no wiadomo, o co chodzi. Paula, jesteś pozytywną osobą, jaką znam, gdy oglądam filmiki, od razu się uśmiecham. Uśmieszek, kochani, uśmieszek, piszemy uśmieszki w komentarzach, niech się w cały, chciałam powiedzieć cały czat, całe komentarze, wszyscy z komciów niech się uśmiechają pięknie. 10. poziom, ja już tu chcę losować, jeszcze nie wczytuję, szczurek jeden. Dobra, to was jeszcze trochę do ziomków pozapraszam, zawsze mówicie, żebym zapraszała do znajomych i tak dalej. I mamy tutaj kolejne. Jesteś najlepsza, bardzo lubię, jak się śmiejesz, no. <laughs> Nie umiem się na siłę zaśmiać, ale dobra. Jest mi miło, że lubisz mój śmiech, bo mój śmiech jest taki trochę specyficzny, nie wszystkim się podoba, ale co tam, jolo, no nie? Oglądam twoje wszystkie filmiki, rok, nie wiem, czy to dużo. No, w sumie sporo rok. 2 lata tu nagram, Paula nagrywam, 2 lata. Bardzo chciałabym, żebyś mnie zaprosiła do znajomych. Dobrze, dodała. Oczywiście Sara, już lecimy. Ola, a ma Sara, Sasza, no to fajna Ola. Ola, Sara, Sasza, ja bym tak się nazwała. <laughs> Choć też byłoby długie. Oj, ze spacją wklejam, niestety. Szczurku mój kochany, już niedużo komciów zostało, także dawaj. Patrzcie, jaka świruska nasza. Ja tutaj lubię też poczytać. O, i możemy teraz dać tutaj pik, pik, pik. Gir, l, r, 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 p, r, r, r. Dobra, takie tutaj literaczki. I tutaj Patrycja wygrała, także serdecznie gratulujemy Patrycji i tutaj Patce, wariatce, tu wysyłam zaproszenie. Oczywiście Patce też wyślę zaproszenie, ale również dostaje coś ode mnie z listy życzeń. Pięknie, pięknie. Co tutaj sobie wybrałaś, koleżanko droga? Pastelowe rzeczy, ale ja tobie dam fryzurkę, jak to zwykle.
Bo to jest fajniutkie i jeszcze bym to dała, bo tutaj, tak jak mówię, czasem szalejemy z pieniądzem, a jak, a co? I proszę bardzo, kolejna osóbka, która będzie wylosowana i teraz już będziemy przechodzić do robienia looków, także proszę bardzo, Karla nam tutaj wygrała, la la la, sialala i kupione i lecimy, bum, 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 bum. Znajdź znajomych, ja już tutaj szybciutko klikam, już raczej się mało co my Britney, ale dużo tych Britney jest, ale to chyba ty, prawda? Proszę bardzo, jest GP w hashtagu, nie mogę cię zaprosić, bo masz limit, ale ci dam prezencior. Bardzo dobrze, no to dajemy dziś najdroższe prezenty, jesteśmy dzisiaj hojni, tak powiem. Pastele piękne, Bieber, Jogger, no i lecimy oczywiście teraz do tworzenia looków, czyli miasto filmów. Już nie mogę się doczekać, bo bardzo lubię właśnie takie oto looki, nie tylko pastelowe, dzisiaj w innej odmianie GramPaula, jak zwykle wiecie, że pastelki są, ale dzisiaj coś innego będzie. Dobra, pozdejmujemy i zróbmy na początku, kurde, nie mogę tego zdjąć, widzicie? To takie malutkie, że trzeba się skupić. Okej, i miałam wziąć tą kurtkę, która jest prześliczna. Jeszcze było tutaj, o to, to fajnie wygląda do tego. Włosy, które miały być dzisiaj, nie wiem, czy te, może te, jakieś spodnie, o, te spodnie będą fajne tu. Czy jeszcze jakieś inne, bo te to chyba nie. Czekajcie, mieliśmy jeszcze jedne takie bardziej podarte. O, to super. I weźmiemy te szpile? Nie, weźmiemy sobie trampeczki. Czerwone damy, o, i to będzie pierwszy róg. Będziemy nazywali to rok. I to będzie rok 1. Hashtag 1. I oczywiście piszcie w komentarzach zawsze, jak robię looki, tam je nazywam 1, 2, 3, 4 i tak dalej. I który numerek, właśnie piszcie numerki, który Wam się najbardziej podoba. No i tak to, dobra, ja to ubieram. Proszę bardzo, przyłączymy się do oceniania jak najbardziej. Tutaj może jakieś właśnie byśmy animację inną wybrali, że z gitarą, czy może z tymi światłami, tak myślę sobie. Gdzie te światła z kosmitą, to raczej nie. Uśmieszek. Pyk. O, z tym może sobie zrobimy, to jest fajne. Dobra, to zapisujemy i lecimy sobie z kolejnym luczkiem. Może teraz zrobimy z tymi shortami. O, okej, zdejmujemy to. Shorty, to do przewiązania. Ale mnie coś oko boli. Ojej! Śpik mnie złapał chyba. Nie no, coś mnie oczko zapiekło, a dalej mnie piecze. Ale dobra, poświęcenie dla widzów <laughs> i nagrywam. Dobra, tutaj były jeszcze takie rajstopki fajne, to do tego będzie to pasowało. Może to damy? Albo to... To nie... O, taką? Tak się zastanawiam, czy to jest fajnie. <laughs> To chyba nie za bardzo, jak ja to mówię. Nie, zróbmy sukienką. Koniecznie sukienka musi być przecie. No przecie. Dobra, to bierzemy tą sukienkę. Weźmiemy sobie, słuchajcie, oddzielnie włosy. Tylko taki jest problem, że mam same włosy pastelowe.
O, zrobimy tego kota tu. Ten kot będzie fajnie wyglądał i jakieś szpile, jakieś fajne szpiluczki. Albo w sumie to skoka, czekajcie, może coś znajdziemy takiego bardziej rockowego, czarnego, choć jak widzicie, o, to będzie super, dobra. To będzie rok 2. Proszę bardzo, jest zapisane. Następnie zrobimy z włosami tymi rudymi z czapką, bo mi się bardzo te włoski podobają, także tutaj już od razu pyk, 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 to wszystko zdejmujemy. No kurczę, nie mogę zawsze kliknąć. Ok, czyli bierzemy tak. Gdzie to jest? Ten włos? Gdzie moja włosa? Dobra, jest rudowłosa, moja włosa, rudowłosa. Takie rymutki, rymutki. Dobrze, tutaj mamy te rzeczy. Aha, dobra. To nie wykorzystaliśmy wszystkiego. Moglibyśmy to dać, to by było ładne. I damy z tymi właśnie szorcikami jakimiś. Czarne trampki. Gdzie one były? Z tym? To do tego będzie pasować? No. Czekaj ta. Jeszcze te shorty, prawda? Aj, kurczę, przewijam je przecież one na środku. Puknijcie w czułeczko, Paulutka! Dobra. To jest to. Czarne trampki są, ale tak się zastanawiam, czy właśnie nie zmienić jeszcze tej kurtki, wiecie na którą? Na kurtkę mianowicie tą. Tylko może tak wtedy. Tak. Nie. Zostańmy przy tym, tylko musimy wrócić do naszej przywieszki, no do koszuli przywiązanej. O, i to będzie tak. Nie wiem, jakoś mi się wydaje, że te sznurówki czerwone to nie pasują, ale z drugiej strony dlaczego zawsze muszą być białe sznurówki klasycznie? Może być różnie, prawda? 3, rok 3. Kto lubi takie rockowe stylówki? Kurtki, ramoneski, kocham nad życie. Zapisałam to? No właśnie, nie słyszałam tego odgłosu. Ale to super. Rihanna nasza. <laughs> To jest Rihanna. Aha, aha. Dobra. I jest tutaj kolejny luczek, czyli robiliśmy z tymi włosami, z tamtymi i z sukienką było. O, to mi się też podoba. Aczkolwiek to też mogłoby być. Zaraz, zaraz coś tutaj wykminimy ciekawego. To było. Myślę, myślę, myśluję, <laughs> jak ja to mówię. Myślujemy, myślujemy z tymi włosami. Te włosy spoko loko. Luzik, arbuzik, jak to się mówi. O, może tak będzie bardziej pasowało. O, z tym zrobimy. Uuu, to jest gitara. Jakie spodnie do tego? Kochani, cóż tutaj dać? Właśnie, bo nie dawaliśmy tych spodni czarnych zwykłych. To tutaj je damy. O, i będzie superancko. O, to mi się podoba. I czerwone trampy do tego?
No. Albo może te szpile jeszcze spróbujmy. Może te szpiluczki będą fajnie. O, wydłużyło nogi. Uuu, uuu. <laughs> Rocyky, hashtag 4. Ale tych stylówek gdzieś porobiłam. O ludzie, dobra. Ale ja, wiecie, że ja tutaj mam fazę na rockowe stylówki, to ja normalnie nie chciałam tego ubierać. Chciałam być przy tym, choć w sumie do tego też to pasuje. Ubieram to. Jeszcze coś zrobimy. A co, słuchajcie, czemu by tutaj nie? Także lecimy, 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 zdejmujemy to. Pyk, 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 z tymi włosami jeszcze nie robiliśmy. Halo, halo do ziemi, halo tu ziemia. No, proszę bardzo, te włosy. Kolce może. O, i spódniczka. Uuu, ze spódniczką, kochani, będzie fajnie. Czy może z tym czerwonym czymś? Pomyślujmy tu. A może z tą krótką bluzką, bo tutaj jeszcze czegoś nie było. Mamy tak. Taka bluzka. Fajnie to wygląda, ale nie do tej spódnicy chyba. No, bo paski, taka kratka. Czuję dziwnie, tak bym powiedziała. Tutaj to w ogóle już będzie słabo wyglądało, choć w sumie ta kurtałka. Why not? To może tak na czerwono. Wiecie co? Weźmy sobie jakieś rajstopy. Rajstopy będą chyba w dodatkach, bo wiem, że mam jeszcze jakieś takie fajne rajstopki inne, tylko zanim się przez te pastele dobijemy. Ale damy radę, to na bank, także troszkę, chwileczkę nam to zajmie i zaraz będziemy to mieli. A myślę, że jednak z jakimiś fajnymi rajstopkami by to spoko wyglądało. Nie, to są jakieś leginsy. Wiem na bank, że miałam takie ala zakolanówki, bo tutaj jeszcze mam takie w gwiazdy, ale one właśnie do tej kratki chyba nie pasują. Zaraz znajdziemy. Momento, momento. O, te czokery przecież są popularne, może... O nie! <laughs> Nie chciałam tego zakładać, ale tak to jest. Albo czoker, albo kurtka. Wybieraj, wybieraj, panie. I tak samo okulary nie mogę teraz, widzę, bo tak to jeszcze jakiś oksym założę. Dobra, lecim, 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 ja to przewinę. Żeby ominąć te czokery, żeby mnie tu nie kusiły. Okularki. Właśnie szkoda, że nie można kilka dodatków dodawać. To moim zdaniem jest taki błąd w MSP, że powinno być właśnie więcej możliwości nałożenia na siebie, aczkolwiek może jakbym tyle ubrań nałożyła jeszcze animację, to mogłoby coś się zacinać. W sumie taka prawda. O nie, gdzie te <laughs> stopy? Coś było? O, o, o. W kropki, w paski, to jeszcze takie zimowe. Tak to jest, jak się szuka. Właśnie to chodzi. Ja mam dużo fajnych ubrań. Nie. <laughs> Nie chciałam tego. Dobrze mi nie wywaliło kurtki. Mam dużo fajnych ubrań, ale właśnie jakichś takich starszych i to mnie trochę wnerwia, że tak trzeba przewijać. To chyba będę musiała powywalać. No w sumie ja widzę, że ja mam powtórki, ale tak nie, to co nie noszę, to może po prostu oddać, czy tam na prezentach. Zobaczymy. Ja wcześniej przetwarzałam te rzeczy, prawda? Ale to tak było pół na pół, że tak powiem. Może czapkę do tego byśmy założyli? Nie wiem, ale dobra, szukam dalej tych rajstów. <laughs> Czarno to widzę, tak bym powiedziała. Czarno to widzę. Gdzież to? Halo, halo, centralo.
Nie znajdą się jakieś rajstopy, to zostaniemy w tych. Ale właśnie bardzo chciałam, żeby były rajstopy. Ej, bez kitu nie widzę. Ej, no były. Dobra, damy te i tyle. Trudno, jolo. Dobra, to lecimy jeszcze sobie z buciami. Damy czerwone, czarne, może te fajnie będą wyglądały. Czapka. O nie. <laughs> To też nie. Dobra, to zostawimy tak jak jest. No nie możemy niestety dać żadnej. A nie, możemy to dać. To nie wiem, dlaczego na tamtym nie zadziałało. Dobra, zróbmy z tym, bo to fajnie wygląda. Okej, to będzie rok 4. Nowy rok. Hashtag 4 i myślę, że to wystarczy z tych stylizacji. Zapisujemy to. Także piszcie w komentarzu, która Wam się najbardziej podoba. 1, 2, 3 czy 4. Czekam i będę zawsze sprawdzała właśnie, gdzie jest najwięcej lajków. Ja na razie tą Riankę naszą tutaj zostawię. Tak ma być. I oczywiście wylosujemy sobie dalej kolejne osoby z komentarzy moich subskrybentów. Sweet Oriana. Fajne imię Oriana. Może sobie zrobimy Oriana Ariana, tak mi się skojarzyło. Może w 100 dzieci zrobimy Oriankę. Oj, gdzie ja klikam? To nie tu miało być kliknięte, ludzie. Znajdź przyjaciół. O. I dla Orianki leci prezencik, jak to taki sweet króliczek, tylko czemu on taki miał smutną tą minkę, a tu już śmieszne, tu już wesołek. Damy ci jeszcze tego grafa, bo tak dzisiaj nikomu nie dawałam. Co tu jest na liście życzeń? Mam nadzieję, że coś tu masz. O, jest. Dobra, co jest najdroższe? Włosy. Nowe kupujemy i kurtka. O, nie mogę już dać prezentów? Już rozdałam prezenty, ale smutkowo. Powiem wam, że trochę smutkuję. Dobrze, na czacie chyba już nie mogę pisać. Czy mogę? Bo już chyba jest za późno. No właśnie, bo już jest po północy. Także moi kochani, ja serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, czy lubicie styl rockowy, która moja stylizacja Wam się najbardziej, który look Wam się najbardziej podobał. Łapki w górę mile widziane. Zapraszam na dół czerwony przycisk subskrybuj, czerwony jak włosy naszej Oriany, Orianka, Rianka, Orianka, Arianka. Pasuje jak to gwiazda, słuchajcie. Tak, i subskrybujcie właśnie, żeby dostać ode mnie prezent, bo ta stronka losuje tylko moich subskrybentów. Także dla moich widzów taka podziękowania ode mnie. Czy to jak się skończą prezenty, to będę Was zapraszała do znajomych. Różnie to będzie. Dziękuję, buziaki. Pa, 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 la, la, la. Pozdrawiam wszystkich moich widzów.